Czym jest biopole? Biopole jest otoczką subtelnej warstwy energii elektromagnetycznej, która istnieje wokół każdego żywego organizmu, a także wokół rzeczy nieożywionych. Biopole wokół rzeczy nieożywionych zawiera informacje na temat danego miejsca, na temat przeszłości, osób i istot, które zetknęły się z danym przedmiotem lub miejscem. Biopole wytwarzane jest przez czakry. Im czakry lepiej pracują, im są stabilniejsze, tym biopole jest w lepszej kondycji, w lepszym stanie i w związku z tym człowiek jest bardziej odporny na jego uszkodzenia. O stanie biopola decyduje również zachowanie człowieka i zewnętrzne wpływy. Zachowanie człowieka to przede wszystkim jego myśli, słowa i czyny, które mogą zbudować biopole, ale mogą je osłabiać. Na przykład różnego rodzaju modlitwy, pozytywne wyobrażenia zasilają energetycznie biopole. Niedobre myśli, czyny, złorzeczenie, destrukcyjne myśli osłabiają biopole. Podłączenia wampiryczne i nekrotyczne bardzo osłabiają biopole. Wyciągają energię z biopola człowieka. Podawanie energii kosmicznej powoduje zasilenie i budowanie biopola. Biopole, czyli elektromagnetyczna otoczka ochronna, jest pewną chmurą energii otaczającą człowieka. Ta chmura jest kształtowana przez czynniki wewnętrzne i zewnętrzne. Do czynników wewnętrznych zaliczamy myśli, słowa, uczynki człowieka, natomiast do czynników zewnętrznych wszelkie oddziaływania pochodzące z otoczenia. Zastanawiając się czasami nad nierównomiernym kształtem biopola u danej osoby, dochodzimy do wniosku, że obecność w określonych miejscach powoduje takie, a nie inne kształtowanie się biopola. Jeśli biopole ma charakter wypustkowy i jest tam dużo dziur, przyczyną może być na przykład obecność w hipermarkecie i wzajemny rezonans dużej liczby ludzi. Hipermarket jest miejscem, w którym nie tylko znajduje się niemała ilość osób, gromadzą się tam również różnego rodzaju istoty i egregory, które zasilają się energią ludzką. Energia z naszego biopola wysysana jest nie tylko przez struktury energetyczne innych ludzi, ale także przez istoty i egregory. Po takiej wizycie w hipermarkecie konieczne jest wyrównanie biopola, oczyszczenie i doładowanie. Wszystkie publiczne miejsca, takie jak sklepy, stadiony, kina, teatry, szpitale, szkoły, urzędy, cmentarze i tym podobne, gromadzą nie tylko ludzi, ale i istoty i egregory. Po każdym pobycie w takim miejscu konieczna jest regeneracja naszego biopola. Podłączenie z niższych światów jest to podłączenie, które można obserwować wśród ludzi. Ma miejsce wtedy, gdy pewnego typu istoty, programy lub egregory bardzo mocno podłączyły się do biopola danego człowieka. Podłączenie to powoduje wysysanie energii z istoty ludzkiej. Podłączenia mogą być związane z aktywnością samego człowieka lub sposobem jego myślenia. Typowymi przykładami są osoby, które wykorzystują energię przyrody, duchy przyrody, na przykład szamani.
Istoty z niższych światów nie zawsze są przyjazne ludziom. Pochodzą one z bardziej prymitywnych światów. Na tego typu podłączenia narażone są również osoby, które w sposób nadmierny eksploatują swój organizm, swoje ciało poprzez na przykład przesadne uprawianie sportu, który w ich mniemaniu ma im przynieść kondycję fizyczną, tężyznę, zdrowie. Prowadzi to jednak do biologicznego wyniszczenia organizmu. W trakcie bardzo dużego wysiłku fizycznego z ciała i biopola człowieka wyrzucane są potężne masy energii i one właśnie między innymi przyciągają istoty z niższych światów, które też tej energii potrzebują. Człowiek w sposób dla siebie niezauważalny staje się donorem energii dla tych istot. W wyniku oddziaływania złego oka biopole człowieka w bardzo specyficzny sposób się kształtuje. Tworzą się takie małe nakłucia, przez które wycieka energia. Jeżeli mamy do czynienia z agresywnym oddziaływaniem złego oka, czyli znaleźliśmy się w otoczeniu osób, które na przykład bardzo mocno czegoś nam zazdroszczą, są zawistne albo w inny destrukcyjny sposób wpływają na nas, w biopolu tworzy się charakterystyczna grzebieniowata struktura, przez którą następuje wyciek energii. Atak energetyczny jest naruszeniem ciągłości biopola człowieka. Ataki energetyczne różnią się między sobą swoim nasileniem oraz ilością przekazywanej energii. Ataki dzielimy na słabe, średnie oraz silne. W wyniku słabego ataku energetycznego człowiek staje się markotny, przestaje być wesoły i odczuwa dyskomfort psychiczny. Atak średni, oprócz wspomnianych efektów, powoduje efekty somatyczne, jak ból głowy, mogą wystąpić również delikatne mdłości. Silny atak energetyczny jest to połączenie efektów psychicznych oraz bardzo silnych efektów somatycznych. Silny ból głowy, bardzo silne mdłości, bardzo silne kłucie w sercu, bardzo silny skurcz żołądka lub wszystko to naraz. Silny atak zachodzi bardzo szybko, również we śnie. Człowiek nie jest w stanie stracić tonusu, nie obserwuje u siebie zmian nastroju ze względu na to, że tak szybko to przebiega. Silny atak energetyczny powoduje przerwanie biopola. Nasuwa się pytanie, czy to przerwanie, przebicie biopola dotknie ciała fizycznego człowieka, czy też nie. Czy atak energetyczny zostanie zatrzymany na biopolu? Jest to bardzo ważne, ponieważ jeśli atak energetyczny dosięgnie do ciała fizycznego, to dolegliwości somatyczne są bardzo poważne. W zależności od naszych wibracji, a także od tego, jakie to nasze biopole jest, skutki ataków energetycznych są różne. W przypadku operatorów kosmoenergetyki, którzy mają bardzo zwarte biopole, ataki energetyczne w większości przypadków nie przechodzą do ciała fizycznego, chyba że mamy do czynienia z bardzo silnym atakiem energetycznym, na przykład czarnomagicznym.
Człowiek może wpływać na swoje biopole za pomocą czynników wewnętrznych oraz zewnętrznych. Czynniki wewnętrzne, które budują biopole człowieka, to przede wszystkim modlitwa oraz pozytywne myślenie. Modlitwa jest związana z generowaniem przez mózg pozytywnej energii. Pozytywna energia, wydostając się z głowy, otula piątą, szóstą i siódmą czakrę, tworząc swoisty bąbel wokół głowy. Dopóki ta energia nie zostanie wchłonięta, wokół głowy widoczny jest ten bąbel. W przypadku, gdy mamy do czynienia z długotrwałym odmawianiem modlitw, szczególnie takich, które mają za zadanie generowanie dużej ilości energii, zachodzi proces kumulowania się energii w biopolu. Ponadto energia zaczyna wędrować po połączeniach energetycznych do najbliższych, z którymi jesteśmy powiązani więzami karmicznymi. Energia rozchodzi się po karmie osobistej i rodowej. Proces ten ma wpływ na wiele ży- osób żyjących i tych, którzy umarli, ale jeszcze oczekują na kolejną reinkarnację. Dzięki długotrwałemu odmawianiu modlitwy jesteśmy w stanie przekazać pozytywną energię, która zmieni ich patrzenie na świat i zachowanie. W przypadku, gdy mamy do czynienia z duszami, które są już w wyższych światach i które przygotowują się do ponownego wyjścia, możemy spowodować, że dusze te wcielą się w lepsze warunki, w lepsze światy. Dla nich wszystkich możemy wymodlić lepszy los. Na biopole człowieka mogą wpływać również czynniki zewnętrzne. Takim czynnikiem jest energia kosmiczna, która jest podawana przez operatora. W jaki sposób energia kosmiczna wpływa na biopole człowieka? Przede wszystkim powoduje odcięcie wszelkiego typu podłączeń wampirycznych i nekrotycznych. Podawanie energii wygładza i oczyszcza biopole, powoduje także równomierne, stopniowe otwarcie czakr. Prawidłowo rozwarte i pracujące czakry samodzielnie generują energię i zasilają biopole, co powoduje, że wibracje biopola stają się coraz wyższe. Wysokie wibracje biopola stanowią naturalną, bardzo dobrą ochronę.